Witam kolegów hodowców, koleżanki hodowczynie. No, tutaj, tak jak powiedziałem, będzie przedział dla samiczek, a na razie to taki składzik jest. No, może w ciągu tygodnia to posprzątam. Drzwi przesuwne własnej roboty. O, można powiedzieć, że prawie że jednym palcem można je otwierać. Prowadnice drewniane zrobione. I do tej prowadnicy tutaj na górze, która wisi na tym profilu, to zamontowałem, przykręciłem o taki wałeczek zwykły. To w Castoramie 3 zł kosztuje. No i po tym profilu drewnianym, <laughs> po tej listewce drewnianej to jeździ. No, podejrzewam to tutaj w sąsiednim oddziale wykonuję gołębniki. Znajomy, raz tam byłem u niego z kolegą i podejrzałem to rozwiązanie u niego. On to zrobił na łożyskach. No a ja podejrzewam takie wałeczki w tej Castoramie. No także taka ciekawostka, jak ktoś chce tanio zrobić drzwi przesuwne. No, wczoraj powstała ta ścianka i te szczebelki tu przykręciłem w pionie. Powiem, że chciałem kupić wałki bukowe i takie ścianki ażurowe ładniejsze zrobić, ale czas nagli, bo około 20 lutego, może początkiem marca będę chciał parować gołębie. Wszystko zależy od tego, jak te gołębie tutaj będą obierały cele. No i jak te moje próbne parowania będą wychodzić. Bo część gołębi szybko obrała cele. Nawet poparowane niektóre. A część walczy. O kurczę. Dość sztywno ta deseczka siedzi.
No, nie sprzątałem tutaj wczoraj, no bo były ważniejsze <laughs> roboty, że tak powiem. No, ruszt wygląda tak. Drut 2 mm. Opiera się tu na tej listewce i tu. Ruszt na OLX-ie kupiłem w arkuszach metr na 60 cm w cenie 15 zł. Na 44 cele ruszt mnie kosztował z przesyłką 330 zł. No, mówię cenę tego rusztu, bo tam dzwoniłem, no nie dzwoniłem, pisałem na Messengerze do człowieka, który wykonuje, że tak powiem, wyposażenia gołębników i u niego ruszt na jedną celę chciał 16 zł. Także widzicie jaka przebitka. Nie, no rozgoniłem te samczyki, bo nie mogłem. No tak, będzie twoja cela widać. No, korytarz ma metr szerokości. A tutaj tak szczerze nie mierzyłem, ile to ma. Ale będzie pewnie miało coś mniej więcej tyle samo. No nie wiem, na razie tutaj drzwiczek tych ażurowych nie ma, żeby to zamykać, no żeby te po prostu gołębie nauczyć, że jak się tu wchodzi, żeby one no nie uciekały, tylko żeby w celi siedziały. Miał być samczyk, jest samiczka. No, o szczepieniu co powiem. Tydzień temu było szczepienie i miałem powiedzieć, że gołębie przeszły to bezobjawowo. No ale dzisiaj przeobserwowałem, że jeden biały gołąbek no właśnie tak średnio to znosi, bo taki przykulony siedzi.
Na wolierze teraz siedzi. Także no nie wiem, aż wziąłem, poszłem do wody, tutaj witamin dodam, żeby go trochę wzmocnić. No, karma na razie jedzie cały czas ta sama proporcja. 50% owsa, tam reszpady i karma zimowa z worka po 25%. No ale już tego owsa zostało dosłownie na 2 dni i potem będą jechać praktycznie na karmie z worka zimowej, co już według mnie będzie trochę dla nich za mocno. Tak patrzę. Ale dobrze, zobaczymy. No, także gołębniczek tak wygląda. Tam jeszcze jeden słupek cel. Gołębi 73 sztuki. Cel 44. To celi tak jest za dużo. No dobrze. No w wodzie. W wodzie herbatka na drogi oddechowe. Nie wiem, te zioła, kurczę. Powiem wam, zastanawiam się, czy jest sens, czy nie ma sensu. No chyba jest sens, no nie wiem sam.